Jeśli tworzysz świece sojowe, to zapewne spotkałeś się z takim określeniem zapachu olejków zapachowych jak nuty bazowe. Jeśli nie wiesz, co to znaczy, jak z tego skorzystać, co to dla Ciebie znaczy jako producenta, po co warto znać nuty zapachowe, o tym opowiem Ci dzisiaj, więc jeśli jesteś ciekawy, to zapraszam. Poznanie nut zapachowych olejku umożliwi Ci lepszy opis danego zapachu i wyobrażenie, jak on faktycznie pachnie, bo skoro produkujesz świecę, to już pewnie zauważyłeś, że kiedy zapalasz świecę, to ona pachnie trochę inaczej niż pachnie później, a kiedy ją zgasisz, to już w ogóle zapach odczuwalny jest kompletnie inny. Każda kompozycja zapachowa tworzy się z poszczególnych aromatów utworzonych w trzy grupy. Świetnie obrazuje to piramida. Piramida zapachu. Dzieli się ją na trzy takie części. Pierwsza część, ta na górze, nazywana jest top albo głową. Poniżej macie nutę serca, a na samym dole nutę bazy. I z tych trzech zapachów składa się tak naprawdę wasz zapach. O nich Wam dzisiaj opowiem. Zapachy powinny się przenikać i powinny się przenikać niezauważalnie, bardzo delikatnie. I dlatego tak trudno jest stworzyć dobry zapach, bo te najlepsze robią to bardzo subtelnie i praktycznie zlewają się w jedno, ale te nuty można wyczuć. Te najlepsze zapachy naprawdę robią to w bardzo subtelny sposób. Nuta głowy, ten pierwszy zapach, inaczej nazywany top. Jest to zapach, który czujemy zaraz po odpaleniu świecy. To jest ten zapach, który zostaje Wam w pamięci, kiedy odpalacie świecę. To jest ten zapach, z którym kojarzycie ten zapach, tę świecę konkretną. On jest zwykle bardzo ładny i ulotny. Szybciutko znika po kilku minutach, po prostu go już nie czujecie. Potem poznajecie, czy dana świeca Wam się podoba, czy nie. Po kilkunastu minutach te aromaty ustępują właśnie nutom serca. Są to najczęściej aromaty świeże, lekkie, takie jak cytrusy i zioła. Nuty serca. Te aromaty sprawiają, że cała kompozycja jest wyrazista i pełna. Są delikatniejsze niż te nuty głowy, ale za to dłużej się utrzymują. Są to najczęściej aromaty kwiatowe i orientalne, takie jak jaśmin, frezja czy cynamon. Nuty bazy. Te nuty, jak się zapewne domyślacie, pojawiają się na samym końcu, więc warto palić długo świecę, żeby je też poczuć. I one, pomimo że pojawiają się na samym końcu, są najtrwalsze i najdłużej utrzymują się w powietrzu. Mogą być wyczuwalne nawet po kilku godzinach po zgaszeniu świecy. To podstawa, od której zaczyna się komponowanie zapachu olejku. Nuta bazy powinna stanowić takie tło właśnie dla tych pozostałych, dla nuty głowy i serca. Należą do niej nuty drzewne i takie balsamiczne, takie jak wanilia, paczula, bursztyn i mój ulubiony cedr. I to jest jeden z powodów, dla których warto długo palić świecę. Wiedziałeś o tym?
Zdawałeś sobie sprawę? My kupując świecę albo kupując olejek do świecy, ja przynajmniej tak mam, zwykle zwracam uwagę na to, czy ten zapach mi się podoba. Wącham, podoba mi się lub nie. Pamiętajcie, ludzie mają różne gusta, ale stworzenie dobrego zapachu jest po prostu trudne. Czasem zwróćcie uwagę, kiedy będziecie sprawdzać te zapachy, spróbujcie wyłapać sobie te różne nuty. Zobaczcie, czy czujecie nutę bazy. One często są takie właśnie wyraziste jak ta wanilia. One powiedzą Wam, czy dany zapach będzie na przykład słodki lub nie. Na każdej stronie internetowej, gdzie możecie kupić olejek, znajdziecie opis właśnie tych nut zapachowych. Tu jestem na stronie Easy Candle, mojego ulubionego sklepu i jak zobaczycie po prawej stronie mamy właśnie te nuty zapachowe i w topie, czyli w tym pierwszym zapachu mamy mango i czarną porzeczkę. Dalej mamy znowu pulpę mango, a na końcu możemy się domyślić, że po zgaszeniu świecy odczuwać będziecie brzoskwinię i wanilię. Takich nut zapachowych składa się właśnie ten zapach mango. Jeśli lubisz moje filmy, zapraszam do polubienia i subskrypcji kanału. Wtedy te filmiki trafią do większej ilości ludzi. Dziękuję Ci za wsparcie, dziękuję Ci za to, że ze mną jesteś. Jeżeli masz jakieś pytania, pisz w komentarzu i widzimy się już niedługo. A jeśli prowadzisz mały biznes, to zapraszam Cię jeszcze do wsparcia w formie zakupu mojego kalendarza rękodzielnika. Stworzyłam taki fajny kalendarz, który naprawdę ułatwia pracę, mi bardzo, więc mam nadzieję, że i Tobie. Niedługo o nim opowiem więcej, ale jeżeli jesteś ciekawy, to możesz przeczytać na mojej stronie internetowej. Link do mojego kalendarza znajdziesz w opisie filmu.